Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. Miło mi Państwa poinformować, że sponsorem naszego dzisiejszego programu jest firma Kombet Działdowo. Firma Kombet prowadzi sprzedaż i produkcję wyrobów z betonu i żelbetu dla potrzeb budownictwa mieszkaniowego, przemysłowego oraz infrastrukturalnego. Firma Kombet wspiera działdowski sport. To tyle tytułem wstępu, a teraz przechodzimy już do bieżących informacji sportowych. Choć piłkarskie boiska już dawno opustoszały, to wcale nie oznacza, że piłkarze nie uganiają się za piłką. Tak, robią to w halach sportowych. I tak w Lidzbarku Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji jest organizatorem Ligi Piłkarskiej w hali. Rozegrano w minioną sobotę już czwartą kolejkę spotkań ligowych i uzyskano w nich następujące wyniki. Krokodyle Elektroar 1-2. Działki Skład, Bizon i Przyjaciele także 1-2. FC Wylazłowo BKS Lidzbark 2-0. Black Skład Petarda Klonowo 3-0 i Amok BWB 3-0. W tabeli na prowadzeniu drużyna Amok 12 punktów. Kolejne miejsca zajmują Black Skład, Bizon i Przyjaciele oraz Elektroar. Wszystkie te zespoły mają po 9 punktów. Najskuteczniejszym strzelcem jest aktualnie Michał Bartkowski z drużyny Amoka. Piąta kolejka zaplanowana jest na najbliższą sobotę, 21 grudnia. W Rybnie także trwają rozgrywki w halowej piłce nożnej. Tam organizatorem jest Osir Rybno, a rozgrywki przeprowadzone są pod nazwą AGG Liga Osir Rybno. W sobotę 14 grudnia rozegrano drugą kolejkę ligowych spotkań. Uzyskano w nich następujące wyniki. Tylbut Rybno Libra 4-2, Catenaccio Tęcza Zul Rozentalski 2-4, Libra Eurostyl 4-2, Digo Arti Wel Dąbrówno 0-3 oraz Iskra Hartowiec Eurostyl 1-4. W tabeli na prowadzeniu cztery drużyny z jednakową ilością punktów. Tęcza, Tylbut, Wel i Libra mają one po 6 zdobytych punktów. A teraz króciutko o brydżu sportowym. W miniony piątek rozegrano kolejną rundę w ramach rozgrywek Działdowskiej Ligi Brydżowej. Zwyciężyła w nim para Edward Menderski, Bronisław Mazurkiewicz przed parą Jan Lempek i Edward Wołczański oraz parą Sławomir Hoffer, Mariusz Krzemieniewski. Turniej brydżowy rozgrywany jest w każdy piątek w Miejskim Domu Kultury w Działdowie przy ulicy Wolności 64.
A teraz kilka słów o tenisie stołowym. W miniony wtorek odbyła się uroczysta gala tenisowa w Olsztynie z okazji 70-lecia Warmińsko-Mazurskiego Związku Tenisa Stołowego. Było wielu gości, był m.in. marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Gustaw Marek Brzezin, a były także różne wyróżnienia. Między innymi pani Elżbieta i pan Gabriel Chojakowie otrzymali statuetkę za sportowanie sportu, w szczególności za sponsorowanie tenisa stołowego. Ponadto Paweł Cieśliński, starosta działdowski, oraz burmistrz Działdowa Grzegorz Mrowiński zostali także wyróżnieni za wspieranie sportu jako samorządowcy. Natomiast Ferdynand Chojnowski, prezes klubu sportowego Dekorglass, został wyróżniony statuetką za działalność na rzecz rozwoju tenisa stołowego w naszym województwie. Nasza działdowska ekipa była dosyć licznie reprezentowana na tej gali, co zresztą widać na załączonym obrazku. Na monitorze są wszyscy nasi delegaci, było nas sporo. No a na fotce jest także marszałek województwa Gustaw Marek Brzezin i prezes Warmińsko-Mazurskiego Związku Tenisa Stołowego Tadeusz Czyczel. Na zdjęciu rzecz jasna zabrakło Artura Frankowskiego, bo w tym czasie akurat robił nam fotkę. A teraz troszkę informacji z baseballa. 11 grudnia w hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 2 w Działdowie rozegrano Mistrzostwa Województwa Szkolnego Związku Sportowego w kategorii szkół podstawowych. Startowały 4 zespoły. Kolejność wygląda następująco. Pierwsze miejsce Szkoła Podstawowa Miłomłyn, 3 zwycięstwa. Drugie miejsce Szkoła Podstawowa nr 2 Działdowo, 2 zwycięstwa. Trzecie miejsce Szkoła Podstawowa Tylice, 1 zwycięstwo i na czwartym miejscu Szkoła Podstawowa Zajączkowo-Lubawskie, 0 zwycięstw. W tym samym czasie, w tej samej hali odbył się dodatkowo turniej mikołajkowy. To już kolejny turniej mikołajkowy w baseballu. A prócz tych zespołów, które wymieniłem, grała także dodatkowo drużyna z Gdańska. A kolejność tego turnieju wygląda w sposób następujący. Pierwsze miejsce lider Miłomłyn, drugie miejsce Orły Gdańsk, trzecie Jankes Działdowo i czwarte SP Tylice, a na piątym miejscu ukończyła ten turniej mikołajkowy drużyna Fryga Zajączkowo-Lubawskie. Warto może przypomnieć, że trenerami działdowskiej drużyny są Maria Szczypińska i Zdzisław Ziółkowski, a ich asystentem jest Nikodem Borowski. To tyle o baseballu. I jeszcze, drodzy Państwo, informacja z siatkówki. W minioną sobotę rozegrano turniej mikołajkowo-świąteczny w hali sportowej w Iłowie. Startowało 8 zespołów, a zwycięstwo odniosła drużyna z Działdowa przed Żurominem i Gródkami. Jak już mówiłem, startowało 8 zespołów. Wśród tych 8 zespołów najlepszą okazała się nasza działdowska drużyna. Serdeczne gratulacje.
I drodzy Państwo, na zakończenie chciałbym przypomnieć, że sponsorem naszego dzisiejszego programu była firma Kombet Działdowo. Firma Kombet produkuje i sprzedaje wyroby z betonu i żelbetu dla potrzeb budownictwa mieszkaniowego, przemysłowego oraz infrastrukturalnego. Firma Kombet Działdowo wspiera nasz działdowski sport. I to już wszystko w naszym dzisiejszym programie. Dziękuję Państwu za uwagę. Przypomnę tylko, program zrealizowali Marcin Ostrowski i Elek Cichosz. Żegnam się z Państwem do kolejnego naszego spotkania. Do widzenia.